Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Revolution na sto procent. Już prawie czterdziestym, to już jest trzydziesty siódmy odcinek teraz. Chryste, ja tą grę muszę kiedyś skończyć. No dobra, w dzisiejszym odcinku coś co, no, nie udało się, w poprzednim odcinku w sumie nie udało mi się zapisać. Znaczy, że po prostu gra się na koniec tutaj w tym momencie zbagowała, że popsuła się i nie chciała się włączać, więc po prostu pomyślałem sobie, dobra, przejdę ten poziom znowu od nowa i po prostu będziemy kontynuować tam, gdzie skończyłem poprzedni odcinek, jeżeli nic się nie popsuje. Więc co? Tutaj skończyliśmy na tych kryształ-, kryształkach. No i tutaj mamy tego mini-bossa w sumie, przy którym właśnie gra się zaczęła. Zacięła w sumie. Dobra, to trzeba, bo tego czarnego, dobra, tutaj patrzę. Staram się coś zrozumieć w tym bossie. Tutaj to lata wszędzie. Ogólnie tutaj chyba trzeba uderzać to czarne, co nie? To tą czarną kulkę. Tak. Trzeba tą czarną. Ja też czasem miałem przy okazji D H P, więc okej. Fajnie. Albo nie chcę zginąć. Zawsze w sumie to teraz proszę. Przecież nie chcę tego. Ale, ale tak szczerze to dziwna walka z bossem. Tutaj są te kulki. No i zginąłem. Teraz widzimy się za chwilę. Okej. Tutaj jest takie jedno czarne, ale to nie jest ten mini boss, który był wcześniej. No i co? Znowu ten taniec muszę odwalić. W ogóle to gdzie Rayman chowa tą maskę? Bo jakby jego ubranie, czyli to jakby jego tułowie, czyli ta kulka na środku jego ciała. Jeżeli, nie, Rayman nie ma ciała w sumie. Nie ma kieszeni, więc gdzie tą cho-, maskę chowa? No chyba nie muszę mówić gdzie. Chyba do dupy. To jest znowu ten boss. Ja teraz mam pełne H P po odrodzeniu się wtedy. Znaczy prawie pełne H P, ale ja po prostu będę ciągle celował w te czarne kulki, bo jak celuję w tego czerwonego, to to widzę, że one się jakby ro-, rozmnażają te kulki z tego, tej kulki czarnej.
Ale też czasem te czarne dają mi też te czerwone lumy, więc... No. Właśnie na przykład teraz. I teraz. Dobra, już jedna czwarta bossa zrobiona. Muszę więcej celować, po prostu mi się wydaje. Bo też widzę, że ten boss, czyli to takie długie czerwone, robi się coraz krótsze. Zdychajcie! Zdychajcie! Dobra, już połowa jest. No ale tak szczerze to dziwna walka, bo po prostu... No w sumie trochę ciężka, no muszę przyznać. Najtrudniejsze na pewno, znaczy wiem, że w ostatnim odcinku mówiłem, że ten poprzedni boss, ten B B osiem na sterydach był najcięższy, ale do teraz to chyba ten jednak jest najtrudniejszy, bo w sumie nie mam żadnej na teraz strategii jeszcze. Bo moja strategia, którą teraz już mam, czyli po prostu ciągle celować, jest głupia, bo zaraz zginę przecież. Czy one wydają dźwięki nietoperzy, tak szczerze? Bo ja słyszę takie... Tak, to są dźwięki nietoperzy. Znowu za chwilę. Dobra. Mamy bossa. Mini bossa w sumie. Co, celuję. Nie no, bo jedna taka kulka zamienia się w cztery czarne. To zauważyłem i to on trochę życia stracił, ale jaką w sumie to życie? Bo nie jak w niego strzelam, ale w jakie kulki muszę strzelać, żeby on tracił to życie? Dobra, zauważyłem i w te czarne. Muszę celować w te czarne. Więc muszę niszczyć te czerwone. Więcej tych czerwonych muszę niszczyć. I więcej tych czarnych po prostu zabijać. Oj, przy okazji czerwonego luma dostałem, fajnie. Dobra, już na chwilę się tutaj zatrzymam. Jest, rozmnożyły się! Z-, bo strzeliłem raz za dużo. Muszę uważać na te czerwone, żeby na przykład nie zmienić ich w te cztery czarne. I na przykład by osiem czy dwanaście w tym samym czasie by było ich. O, teraz to spieprzyłem sobie humor na niedzielę. Cholera, cholera, cholera.
No tak. O tak. Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że mam mało życia. I zaraz zginę. Tak właśnie jest. W ogóle to ten czerwony. W ogóle to to jest dosłownie dwie kulki. To już chyba dam radę sobie. Ojoj. Ale ich jest. Jestem na hita. Ojoj, ojoj. Dobra, na dwa hity. Na hita znowu. Dobra. Trzecia już próba w tym odcinku chyba, albo czwarta. Mam trochę więcej życia niż wcześniej chyba. Już wiem, co robić. Mniej celować w te czerwone. Znaczy w, tą, w tego czerwonego. Bardziej się skupić na tych czarnych. No. Dobra. Teraz spieprzyłem, spieprzyłem. O nie. Dobra, ja może ucieknę jak najdalej się da. O, właśnie tak. I jakoś spróbuję je... Dobra. Już chyba mam jeszcze lepszą strategię. Nazywa się Uciekaj Jitsu. Taka zmodyfikowana technika z serialu animowanego Ninjago, czyli Spinjitzu, tylko że zamiast Spinjitzu, czyli takiego tornada z, się robi dookoła siebie, ucieka się. To się nazywa... Wymyśliłem taką technikę, właściwie to mój tata kiedyś wymyślił, taką technikę dla zabawy o nazwie Uciekaj Jitsu, czyli po prostu takie Spinjitzu, tylko bez tornada, po prostu uciekasz przed kimś. To jest właśnie ta technika i właśnie ją teraz wykorzystuję w tej grze. Mental. Ojej. Dobrze, zagadałem wtedy.
To jak walczyłem z jakąś włochatą gąsienicą. Takie istnieją, serio. Takie futrzaste, długie węże małe. Czyli gąsienice takie istnieją, czy dżownice, czy takie po prostu brzydkie. No jest robaczki. Już nie wiem, jak je nazwać. Nie, mówi się dżownica, gąsienica. Co już jest poprawne, kurde. Nie, to są dwa, dwa odrębne, też nie wiem, są według mnie te stworzenia podobne po prostu. Dam radę, dam radę, muszę uciekać, uciekać. Dobra, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Co ja respię więcej tych czarnych? Ja, ja chciałem w te czarne uderzyć, a nie więcej czarnych zrobić, temu czerwony. Jezu, podtekstowo to zabrzmiało. A da, teraz tylko te czarne zostały, a to czerwone powiedziało, zrobiło papa. Przydałby się czerwony lum. O, dziękuję. Przydałby się kolejny czerwony. A jednak nie. Dobra, ja jestem bliski. Jeszcze tak nigdy blisko w tym odcinku <laughs> nie byłem zabicia tego minibossa. Więc on, ta kulka teraz mnie ściga. Teraz mnie co? Wystarczy, że chyba będę tylko w niego strzelał. No tak. No dalej. Dasz radę. Iść na strzał. Udało się. Udało się w końcu. Czerwone lumy się przydadzą teraz. Co to już... To świątynia lawy będzie. Jak po nazwie poziomu wskazuje. O, widzę coś czerwonego. A nie, to tylko po nie. Ale jest kolejna klatka. Ale klimatyczna muzyka teraz wleciała.
Ale zajebiste, ty! Już któryś raz to mówię, że muzyka zajebista, no ale ta gra zasługuje na znacznie więcej niż tylko pochwały. Na jeszcze więcej pochwał. W końcu to jest moja ulubiona platformówka trzy D kiedykolwiek. Crash Bandicoot? Nie. Mario Odyssey? Nie. Sonic Forces? Nie. Spyro dwa? Nie. Rayman dwa? Uuu, tak! Ja serio, na poważnie. I każdy się ze mną zgodzi, że Rayman dwa to jest jedna z najlepszych platformówek trzy D w historii, a według mnie najlepsza platformówka w historii, taka trzy D. dwa D to nie, ponieważ Rayman dwa nie jest to platformówka dwa D, jak widać, jest to trzy D, więc... A z takich dwa D platformówek to według mnie najlepszą taką grą jest chyba... W sumie to nie wiem, dawno w żadną grę dwa D tak szczerze nie grałem. No dobra, na tym myślę, że ten odcinek skończymy. Dziękuję za oglądanie, a w następnym odcinku będziemy dalej eksplorować tą świątynię lawy, jak się poziom nazywa, pomimo że nie wygląda to na świątynię lawy. Do zobaczenia, czołem.